A tutaj, jeśli chodzi o samą tę okolicę, gdzie jesteśmy, to są te dokumentalne zdjęcia. Ale wiecie panowie, że do dzisiaj nikt nie wie, kto jest autorem tych zdjęć. Mnie się wydaje, że ja przypadkiem trafiłem, kto jest autorem tych zdjęć dokumentalnych, bo to było tak. Autorem tych reprodukcji jest Zbigniew Dominiak, nieżyjący już, znany fotografik czy fotograf. On po prostu zreprodukował z tamtego materiału. Natomiast to było tak, studenci szkoły filmowej szli Piotrkowską i mieli ze sobą jeden aparat fotograficzny. Noszenie aparatu, znaczy posiadanie aparatu było nielegalne w tym momencie. Nawet dziennikarze nie mogli mieć aparatu, było jeden czy dwóch, którzy dostali upoważnienie do fotografowania z całej prasy. <clears throat> I studenci szli i co bramę jeden drugiemu oddawał aparat. I tutaj akurat padło na jednego z nich w tym miejscu i to on zrobił te zdjęcia dokumentalne. Dzisiaj jest fotografikiem znanym, mieszka w Sandomierzu, nigdy się nie upominał o swoje autorstwo ani o swoje bohaterstwo, ale równie dobrze mogło to paść na jego kolegę czy na brata tego kolegi, bo tam byli dwaj reżyserzy jeszcze w tej grupie, sześciu ich było, którzy tak te zdjęcia robili. Wydaje mi się, że są to zdjęcia Macieja Skorupy i to też jest osoba taka zupełnie zapomniana. No, dzięki temu widzimy dramatyzm tej sytuacji, co tutaj się dzieje.